Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Postanowiłem zrobić dla Was materiał, który ostatecznie będzie podzielony na dwa odcinki, traktujący o tym, czym jest dobra fajka, czym dobra fajka powinna się charakteryzować. Oczywiście to, czy daną fajkę lubimy, czy też nie, często zależy od takich naszych subiektywnych czynników. Natomiast mimo to istnieje możliwość wyodrębnienia e, takich pewnych obiektywnych właściwości, jakie powinien spełniać ten artefakt, żeby móc określić go, że został wykonany zgodnie ze sztuką. Ogólnie rzecz biorąc, są tutaj trzy takie duże filary. Pierwszy z nich będzie omówiony właśnie w tym odcinku i dotyczyć on będzie wewnętrznej inżynierii fajki. Kolejne dwa zostaną omówione później w kolejnym odcinku i dotyczyć będą kwestii mm, jakości substratów, z których wykonana została fajka oraz szeroko rozumianego wykończenia fajki, czy też ich wyglądu zewnętrznego. A więc wewnętrzna inżynieria fajki. Pierwsza i najbardziej ważna rzecz, mianowicie nawiert nie powinien być zbyt wąski. Co to oznacza? No tu nie ma oczywiście takiej pełnej zgody, ponieważ e, klasyka brytyjska mówi, że e, nawiert powinien mieć trzy i dwa milimetra e, szerokości, natomiast modernistyczne fajki e, mają nawierty czteromilimetrowe o takiej średnicy. I muszę przyznać, że w takich, tych drugich się pali znacznie wygodniej, znacznie przyjemniej, ale to nie oznacza, że te trzy i dwa milimetra są złymi fajkami. To też uchodzi za dobry, dobrze, dobrze nawierconą, za dobrze nawiercony otwór, tak? Natomiast problem zaczyna się pojawiać wtedy, kiedy zaczynamy spadać, schodzić poniżej tych wyżej wspomnianych parametrów. Nie zawsze łatwo jest to stwierdzić, bo nawet jak sobie odkręcicie taką fajkę, weźmiecie sam, e, sam ustnik, a trzeba pamiętać, że te różne przewężenia w fajce dotyczą w zasadzie niemal zawsze ustnika, że tutaj się robi największa padaka. I nawet zmierzycie sobie, tak, ten wylot. Patrzycie, o, jest cztery milimetry, że super, ale co z tego, kiedy zaczyna się to wszystko zwężać i na końcu wychodzi dwumilimetrowy otwór i jest dupa całkowicie zbita. Ale jeżeli jesteście w trafice, czy oglądacie swoje fajki, patrzycie na nie, to czasami wystarczy tylko jeden rzut oka na konkretnie zgryz, czyli to miejsce, z którego wylatuje dym w ustniku, żeby stwierdzić, nie nabrać pewności, ale pewnego wyższego <laughs> prawdopodobieństwa, że fajka została nawiercona pod tym omawianym względzie poprawnie. Zobaczcie na to zdjęcie. Jeżeli zobaczycie w zgryzie taki szeroki, prostokątny otwór, takie rozkloszowanie, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że fajkarz wiedział, co robi i dobrze tą fajkę nawiercił. O co chodzi? Jeżeli macie ustnik, tak?
To jeżeli jest cztery milimetry szerokości, przypuśćmy, no to nie ma szans, żeby przy ustniku, który się tu musi zwężyć w tym miejscu, żeby wygodnie się trzymało fajkę w ustach, nie ma szans, żeby ten otwór równiutko do końca leciał jako cztery milimetry, bo tu się zaczyna wszystko spłaszczać. Więc co się dzieje? W tym miejscu zaczyna on się spłaszczać, ten otwór, zmniejszać pionowo, ale żeby zachować powierzchnię przepływu, te cztery milimetry, zaczyna się rozszerzać na boki. Wygląda to tak, macie tu główkę, nie? Tu macie ustnik, tak? Końcówkę ustnika i idzie nawiert, idzie nawiert, idzie, idzie, wchodzi w ustnik i dochodzi do miejsca, kiedy ustnik się spłaszcza, więc nawiert też się spłaszcza, ale jednocześnie się rozszerza na boki. Tak rozkloszowuje, co często fajkarze robią poprzez stosowanie różnych pilników, żeby taki lejek w środku zrobić i w ten sposób zachowana, zachowana jest powierzchnia przepływu powietrza. Natomiast jeżeli zobaczycie coś takiego, jak na teraz zaprezentowanym zdjęciu, kiedy z ustnika wystaje tylko mały, okrągły otwór bez takiego rozkloszowania, no to tu powinna się Wam zapalić czerwona lampka, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że taka fajka ma otwór o zbyt małej średnicy. Ponieważ żeby on się zmieścił w tym miejscu, kiedy zaczyna się spłaszczenie ustnika, musi być odpowiednio mały. Oczywiście może być taka sytuacja, że będzie miał on dobrą, dobrą szerokość, tak, przez całą długość fajki, ale kosztem zbyt dużego y, zgryzu. Jak widzicie na tym zdjęciu, takie fajki też się, też się mogą zdarzyć. To jest fajka stara, bardzo stara, przedwojenna i dawniej robiono takie fajki, że faktycznie wylatywał taki równy, okrągły otwór, ale zgryz był trochę gruby. W tej chwili takich fajek się raczej już, raczej już nie robi. Ale najlepszym testem, żeby sprawdzić, czy fajka została nawiercona poprawnie pod kątem szerokości nawiertu, to jest wziąć ustnik, bo pamiętajcie, że w ustniku są te przewężenia, bo tu najczęściej jest wszystko, wszystko ok. I można spróbować przez ten ustnik pooddychać. Wykonać kilka spokojnych oddechów, powiedzmy pięć, możecie zatkać nos albo nie. Jeżeli będziecie wam w miarę swobodnie oddychać, znaczy się, że wszystko jest git. Oddycha się bardzo dobrze, ustnik jest nawiercony poprawnie pod tym omawianym kątem.
Natomiast część z Was mogłaby teraz powiedzieć, czy w ogóle ta tematyka, którą tu poruszam, czy to nie jest no, rozdzielanie włosa na czworo, bo panie, no co to za różnica, czy ustnik będzie miał te kilka dziesiątych milimetra w T czy we w T. No, ja Wam powiem, że różnica jest i można ją nawet usłyszeć. Zobaczcie, mam tu kilka fajek. Trzy. Ta fajka ma około, nie wiem, dwa i pół, dwa i osiem milimetra nawiertu, więc trochę ciasna. Jest fajka, która ma tradycyjne trzy i dwa milimetra, więc ok, czy około trzy i pół. No i jest modernistyczna fajka Andrzeja Piątka akurat, która ma cztery milimetry szerokości. Posłuchajcie sobie. Słyszycie różnicę? I tą różnicę również będziecie czuć podczas, podczas palenia. Ponieważ jeżeli nawiert jest odpowiednio szeroki, to również swobodnie będzie się w tej fajce palić. Lepiej, wygodniej, bardziej komfortowo. Również prowadzenie żaru będzie lepsze, nie będzie on Wam tak za bardzo spieprzał do środka, ponieważ jeżeli fajka będzie nawiercona zbyt wąsko, to musicie włożyć więcej siły w to wszystko, żeby wprowadzić ten dym w odpowiedni tutaj pęd, żeby trafił w końcu do waszego podniebienia, na wasz język w odpowiedniej ilości. I kiedy tak mocno zasysacie, przez wąski otwór przechodzi ten dym i przechodzi on z większą prędkością, no bo jest ciaśniejsze pomieszczenie, nie? I wychodzi na końcu nie w sposób taki rozkloszowany na boki, tylko jako tam, tą małą dziurką, która wypuszcza ten skondensowany, szybki strumień dymu. Istnieje większe prawdopodobieństwo, że możecie sobie delikatnie poparzyć język czy podniebienie. Pewność nie, ale prawdopodobieństwo już jak najbardziej tak. Oczywiście to nie oznacza, że fajki, które mają nawiert zbyt wąski, jak na przykład ta fajka Altineja, która ma, ciężko to oczywiście zmierzyć całkowicie, ale coś poniżej trzech milimetrów średnicy, coś dwa i pół, dwa i osiem może milimetra. W takich fajkach oczywiście jak najbardziej da się palić. Gdyby nie dało się palić, to musiałbym połowę moich pianek wyrzucić do kosza z uwagi na to, że w takich fajkach te nawierty lubią być zbyt wąskie. Palić można, czerpać z tego przyjemność można, ale nie o to chodzi, że to jest obiekt czy artefakt już całkowicie bezużyteczny. Chodzi o to, że gdyby fajkarz się bardziej postarał, znalazł więcej czasu dla tej fajki, tak? E, czy miał większe umiejętności, to mógłby zrobić tą fajkę spokojnie lepszą niż ona aktualnie jest. No dobrze.
No to mamy kwestię zbyt wąskiego nawiertu. Czy w takim razie analogicznym problemem jest zbyt szeroki nawiert? Powiedziałbym, że niespecjalnie ten problem występuje w praktyce, ponieważ nie spotyka się w zasadzie fajek, które miałyby zbyt szeroki nawiert. Może się zdarzyć, że gdzieś tam będzie pięć milimetrów, ale moim zdaniem to nie powinno przeszkadzać. No chyba że ktoś sobie zrobił sam fajkę, wystruga ją własnoręcznie i będzie miał centymetr e, nawiertu, no to wtedy może być problem, ale takie fajki kupne, zbyt szeroki nawiert nie jest problemem, zbyt wąski jest. Dobrze, no to mamy kwestię zbyt wąskiego nawiertu. Kolejna kwestia, nawiert w fajce musi być równy. W tym sensie, że w środku nie powinno być żadnych tak uszczerbień, jakichś nierówności i tak dalej. Dlaczego? Nie tylko dlatego, że jeżeli chcecie tą fajkę porządnie wyczyścić, to kiedy w różnych zakamarkach będzie się wam gromadził brud, to wtedy takim wyciorem ciężko będzie tą fajkę wyczyścić. Sprawa potrafi być też inna, mianowicie kiedyś miałem takie dwie tanie fajki wrzoścowe kupione na Allegro. Musiałem się ich pozbyć, ponieważ przy każdym pafnięciu z tej fajki słychać było świst. Te fajki gwizdały. Jakoś powietrze musiało tam o coś zahaczać, zakręcać, wprowadzać się w pewnego rodzaju wir, który powodował taki bardzo nieprzyjemny efekt akustyczny. A tak nie powinno być. Nie powinniśmy się frustrować podczas, podczas palenia fajki. Kolejna sprawa. Jeżeli mamy fajkę filtrową, a to właśnie ona, to gniazdo na filtr powinno być nawiercone dobrze. Co to oznacza? Nie powinno być zbyt szerokie, zbyt płytkie, ani za głębokie. Jeżeli zbyt płytkie, no to jak włożymy ten filtr, to ciężko on będzie, ciężko on będzie wchodził, no, prawda, do środka. Jeżeli się okaże, że gniazdo jest zbyt głębokie, to może dojść do sytuacji, że zakręcimy fajkę z takim filtrem i podczas palenia ten filtr będzie nam skakał. Miałem taką fajkę Wałena, która była bentem, paliłem z niej i za każdym razem był taki klik do góry przy pociągnięciu dymu. No to też nie jest dobry efekt. No i oczywiście, jeżeli e, miejsce na komora filtrowa będzie zbyt szeroka, no to rzecz jasna, zamiast cały dym przechodzić przez filtr, będzie ten filtr bardziej opływał, co jest całkowicie przeciw, przeciwskuteczne. Kolejna, kolejny problem e, z fajkami. Fajka musi być nawiercona współosiowo. Co to oznacza? To oznacza tyle, że jeżeli chcę włożyć wycior do fajki w momencie, kiedy fajka jest złożona, właśnie tak. Wkładamy wycior Musi on dojść do środka, tak? Czyli nie może tu być żadnej przeszkody, która uniemożliwiłaby przewyciorowanie fajki do końca. Bo niektóre fajki niestety, dotyczy to głównie bentów, half bentów, czyli półkrzywych, są nawiercone w taki sposób, że wchodzi wiertło jedno, żeby zrobić miejsce na, na czop. Zzz, a potem jeszcze idzie drugie pod górę. Zzz. I jest takie tu zakrzywienie, co powoduje, że wycior utyka w połowie. Dlaczego to jest ważne? Ważne jest to z kilku względów. Pierwsze, że podczas palenia gromadzi nam się wilgoć i czasami dobrze jest ją odprowadzić i można to zrobić właśnie wyciorem, wkładając go do środka, wyciągając wycior mokry, fajka w środku sucha. Kiedy jest tutaj, w tym miejscu przeszkoda, nie zrobimy tego. Nie zrobimy tego do końca. Może się zdarzyć, że jakaś drobinka tytoniu wpadnie nam do kanału dymowego. Wtedy musimy ją też przepchać do końca. Może się zdarzyć, że zacementujemy sobie cuk. Na przykład, nie wiem, będziemy palić i mocno przybijemy kołeczkiem i zrobi się trochę tak betonowo tu w środku. No to wtedy naszym ratunkiem jest też włożenie do środka takiego wycioru. Mi się czasami tak zdarza i tym wyciorem jakby podnoszę ten tytoń, który się znajduje jakby od dna i dzięki temu robi się taka kieszonka powietrzna, która umożliwia dalej swobodne palenie. W wypadku fajek nawierconych no niewspółosiowo, jedyną możliwością w takich sytuacji jest odkręcenie ustnika w momencie, kiedy fajka jest gorąca, ciepła, nagrzana, kiedy drewno jest napęczniałe od wilgoci i wtedy dopiero wkładanie wyciora do środka. Może to powodować, że fajka, że szyjka strzeli wam, tak? Że może pęknąć. Może wam się trzop na przykład e, złamać, ponieważ jak będziecie zakręcać z powrotem, to drewno, które jest bardziej nasiąknięte, ciężej będzie wkładać w nie ten ustnik e, na siłę. pięćdziesiąt razy wam się nic nie stanie, a za pięćdziesiątym pierwszym razem może dojść do, do nieszczęścia, prawda? Więc fajka musi być nawiercona współosiowo. Kolejna rzecz, mianowicie cały czas zostajemy, jak widzicie, w tym elemencie, tak, czyli w, w szyjce. Jak idzie nawiert, to on musi wchodzić równo w komin. Nie może być sytuacji, że nawiert wchodzi nad dno komina bądź wchodzi pod dno komina, tworząc tak zwaną zęzę. Jeżeli nawiert idzie nad dno komina, także wychodzi ten w środku otwór, a pod nim jest jeszcze kilka milimetrów różnicy pomiędzy dnem a tym, a tym otworem, to może to prowadzi do sytuacji, że nie dopalicie tytoniu do końca, prawda? Dlatego, że nie, nie, nie będzie dało się tego zrobić. To oczywiście nie jest jakiś super ultra problem, bo dużo, dużo fajczarzy nie dopala do końca tytoniu i, i tyle, nie? Ale gorzej, jeżeli tam się będzie wam na dole gromadzić takie błotko, które trzeba wygrzebywać, bądź yy, co jakiś czas będziecie słyszeć taki bulgot podczas palenia, to też może być yy, kwestia właśnie nawiertu nad dnem. Co do nawiertu pod dnem, czyli takiego wchodzącym jakby w, wwierconym w dno komina, to tu są dwie szkoły. Jest lewa strona Dunajca i prawa strona Dunajca. Ta pierwsza mówi, że nie jest to absolutnie żaden problem, jeżeli chodzi o inżynierię. Absolutnie. A druga szkoła mówi, że tak, panie, to jest problem, ponieważ e, taka zęza ma większe prawdopodobieństwo, że będzie zarastać nagarem oraz większe prawdopodobieństwo, że mogą jakieś drobinki tytoniu tam wpadać. Jakąkolwiek z tych szkół przyjmiecie, nawet tą taką nieszkodliwą, to i tak trzeba przyznać, że wiercenie jakby w dno e, otworu jest e, pewnym rodzajem, pewnego rodzaju błędem, niezgodnością ze sztuką. Co w takim razie z nawiertem, który wchodzi nie nad dno, nie pod dno, lecz z boku, czyli nie jest nawiercony tu równo, nie? Tylko gdzieś z boku wchodzi, albo tu, z lewej, albo z prawej. To nie jest błąd w inżynierii, ponieważ absolutnie nie ma to żadnego wpływu na komfort palenia, natomiast nie wygląda ładnie i też jest to pewnego rodzaju estetyczny błąd świadczący o, na ty, o tym, że no fajkarz się, krótko mówiąc, wiertłem rypnął. A więc podsumowując to wszystko, co do tej pory powiedziałem, kwestia wewnętrznej inżynierii jest bardzo ważna. Przede wszystkim nawiert nie powinien być zbyt wąski, tak? Czyli powinien mieć te cztery milimetry albo trzy i dwa milimetry. Jeżeli zjeżdża poniżej trzech milimetrów, no to już jest zbyt wąsko, choć w takich fajkach palić się jak najbardziej da, ale mogłyby być wykonane lepiej, tak? Kolejna sprawa, nie może być żadnych w nawiercie <laughs> nierówności, żeby fajka wam nawet nie gwizdała, żeby nie gromadził się tam brud. Otwór na, na filtr musi być odpowiedni, czyli nie za szeroki, nie za płytki, nie za głęboki. Fajka musi być nawiercona współosiowo, żeby podczas palenia dało się ją bez rozkładania e, prze, przewyciorować. Oczywiście, jeżeli tak się nie będzie dało, fajka nadal może być smaczna, ale przy pewnych wypadkach, o których wcześniej wspomniałem, może być to problem. Kolejna rzecz, nawiert musi iść dokładnie w, w dno komina, nie pod dno, nie na dno, tylko yy, idealnie w samo, w samo dno. I w zasadzie to jest już wszystko, więc jak widzicie, kwestie inżynierii zamykają się w, w tym odcinku, tak? To, czy tutaj będziecie mieć jakieś większe jajko, czy idealny, idealnie okrągły otwór, to moim zdaniem nie ma specjalnie znaczenia, jeżeli chodzi o e, właśnie inżynierię fajki i komfort e, palenia w niej.
No więc tak to wygląda. W kolejnym odcinku omówimy sobie kwestie związane z jakością składników oraz ogólnym wykończeniem fajki. Mam nadzieję, że materiał był dla Was wartościowy. Jeżeli tak uważacie, zapraszam, żeby wesprzeć mnie na koncie Patronite. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Także dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.